Cześć, dzisiaj omówimy sobie nowe możliwości nagrywania sygnałów FL Studio. Intro. Wesprzyj mnie na patronite.pl. Dzień dobry, moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Self Made Tips i kłaniam się niezwykle nisko. Ja jestem Bonifacy, a dzisiaj pokażę wam nowe możliwości dodane wraz z aktualizacją 20.10 dodane do FL Studio. Co to wnosi, jak z tego korzystać, no i tak naprawdę jak to wszystko usprawniono. Zanim jednak do tego przejdziemy, zajmijmy się tym, jak to wyglądało kiedyś. Mianowicie kiedyś, jeżeli chcieliśmy cokolwiek nagrywać, musieliśmy wybrać sobie wejście sygnału, w tym wypadku ja wybiorę jedynkę. Ściszam sobie ten suwaczek tutaj, ponieważ jak słyszycie, duplikuje nam się głos z latencją, więc wolałbym tego uniknąć. I teraz, moi drodzy, jeżeli klikniecie sobie tutaj, to macie nowe ciekawe opcje, wydaje mi się. External Input Only oznacza, że jest to działanie domyślne i według mnie wydaje się być najsensowniejsze, ponieważ rejestrowany jest sygnał wyłącznie surowy, czyli taki, jaki wypływa z interfejsu audio i nic więcej. I wydaje mi się, że jest to najsensowniejsze wyjście. Dalej mamy opcję External and Mixer Input. Jeżeli ja dobrze rozumiem, to to uwzględnia wejście zewnętrzne, czyli to, co z interfejsu, plus ewentualne zmiany związane na przykład poziomem głośności na przypisanym kanale miksera. Post Effects. Jeśli dobrze rozumiem zasadę działania, to w momencie, kiedy macie na kanał nagrywania wrzucone jakieś efekty, no to nasz sygnał jest nagrywany razem z tymi efektami, czyli jeżeli macie tam jakieś delaye, pogłosy i tak dalej, to one również są wtłaczane w ścieżkę audio. Post EQ nie do końca jestem w stanie to odczytać, no bo możemy też w efekty wrzucić przecież korektor, więc jeżeli ktoś z Was wie, jaka jest różnica pomiędzy tymi dwiema opcjami, to dajcie znać. Natomiast wydaje mi się, że może to dotyczyć tego EQ tutaj, czyli że sygnał będzie nagrywany po wstępnej korekcji z użyciem tego korektora. Post Level and Panning oczywiście dotyczy to opcji levelowania, czyli tego sygnału tutaj, no i oczywiście panningu, czyli jeżeli mamy sygnał spanoramowany w lewo, no to on tak spanoramowany też się będzie nagrywał. No i post track. Jeżeli dobrze zrozumiałem, jak działa ta opcja, to nagrywa to wszystko razem z efektami, ze wszystkimi panningami, levelingiem i tak dalej i nawet tą gałką tutaj, czyli możecie sobie poustawiać wszystko, potem wyłączyć rejestrowanie tego kanału i potem to nagrać, czyli nagrać de facto pustą ścieżkę, co jest taką dosyć zabawną opcją, ale no chyba nikt z tego nigdy korzystać nie będzie. No i tutaj mamy jeszcze opcję monitoringu sygnału. Są trzy. Pierwsza to jest off i w tym momencie, tak jak widzicie, nie mamy tego monitoringu, nie słychać nic z tej ścieżki, czyli nie jesteśmy w stanie tutaj nic usłyszeć. Jeżeli wybierzemy when armed, czyli ten domyślny stan, to tylko w momencie, kiedy kanał jest uzbrojony, czyli jest zaświecona ta czerwona kropka tutaj, będzie monitorowane to, co wpływa z mikrofonu albo z jakiegokolwiek wejścia zewnętrznego. Tak jak widzicie, o, jeżeli teraz uzbroję kanał, no to faktycznie słychać i widać, że wpływa sygnał. No i oczywiście możemy dać on, czyli wtedy niezależnie od tego, czy kanał jest uzbrojony, czy nie, będziemy mieli monitoring wewnątrz FL-a. Fajnie?
Fajnie, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ wprowadzono pewne usprawnienie na playliście. To znaczy, jeżeli tutaj wybierzecie sobie w track mode audio track i wybierzecie insert pierwszy, czyli ten kanał, który jest faktycznie teraz uzbrojony, to tak jak widzicie, FL uznaje w tym momencie ten konkretny track na playliście, tę konkretną ścieżkę, jako ścieżkę, na której będziemy nagrywać sygnał. Stąd mamy to samo monitorowanie sygnału, które mamy na mikserze i mamy tutaj też przyciski, które pomagają nam tak naprawdę w nagrywaniu. Wygląda to w tym momencie z grubsza tak samo jak w innych DAW-ach i zdecydowanie myślę, że będzie ułatwiać pracę przy rejestrowaniu sygnału audio z zewnętrznych źródeł, co do tej pory w FL-u było takie dosyć, powiedzmy sobie, problematyczne miejscami. Tak jak widzicie, tutaj możemy wybrać wejście, źródło sygnału. Tutaj mamy te same opcje, które omawiałem wcześniej z miksera. No i tutaj mamy Arm Disarm Recording, tak? Czyli możemy sobie odznaczyć w tym momencie na tym kanale, nic nie będzie nagrywane, ale jeżeli uzbroimy track i zrobimy sobie nagrywanie, to sygnał powinien się wgrywać bez większych problemów, tak jak widać. Mamy mały test. No i tak to wygląda, moi drodzy. W tym momencie, jeżeli sobie odsłuchamy, no to oczywiście powinniśmy słyszeć mój głos w zasadzie. Działać działa. Wydaje mi się, że jest to spore usprawnienie, no i fajny, wydaje mi się, sposób na to, żeby kontrolować sygnał wpływający do FL-a. No i przede wszystkim dzięki temu, co mamy tutaj, nagrywanie wreszcie wydaje mi się, że będzie dużo łatwiejsze, dużo przyjemniejsze i dużo sprawniejsze, dużo szybsze w FL-u, więc zmiana jak najbardziej na plus. A z mojej strony na dziś to tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i cześć.
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.